I numer dziewiętnasty, Prince Quantum, samochód z masztem gaśniczym, samochód z Las Vegas. Widać cały czerwony, żółty pas. A ja sobie dalej oglądam kolejny odcinek Chicago Fire. Straż pożarna Las Vegas. Widzimy, samochód się ukazał z masztem gaśniczym. Też mam takie jeden, jedno auto. Z masztem jeszcze nie miałem. Prince Quantum, średni samochód ratowniczo-gaśniczy, dane techniczne. Bardzo piękne auto, bardzo też mi się bardzo podoba. Tym bardziej, że nie mam. Tam dalej Korea. Daewoo, Korea Północna. Śmieszne jak mają ubrania ci strażacy z Korei, pomarańczowe, kurde, jak drogówka u nas w Polsce. Dane techniczne wozu. Zbiornik na wodę pięćset gal, czyli tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt trzy litry. Załoga jeden jeden plus cztery. Wszystkie auta fajnie w skali jeden sześćdziesiąt cztery. Już pokazuję auto. Samochód z masztem gaśniczym. Tu się podnosi maszt gaśniczy. Działka. Maszt gaśniczy. Muszę sobie to włożyć. Tu mamy z tyłu tradycyjnie węże w harmonijkę poukładane. Drabinka. A do góry mamy maszt gaśniczy. Tu mi o, z tego bolczyka wyskoczyło, ale sobie zaraz włożę. Autopompę widzimy tradycyjnie. I samochód z Las Vegas. Calu czerwosienki. Tak ma tu z przodu. Autopompa. Zajebiste auto. Z masztem gaśniczym.
Boden się wkurzy, że podbierasz mu asystentkę. Jeszcze nie wszyscy znają mój numer. To sprawy związkowe.
Z działeczkiem.
Możliwość. Herman?
You get to.
Zapomniałeś opłacić jakiś rachunek? Nie, a co?
Molly just
Molly dostało pismo z finansowości związku.
corporation asking for a financial.
Chcą sprawdzić księgi.
Oh yeah, this could be a
To może być spory problem.
or be a scam or Herman.
Albo oszustwo. Jeśli przeczytałbyś list, zobaczyłbyś, że wyślą reprezentanta, a numer telefonu i adres są prawdziwe.
The content sending they have a phone number and their business address is legitimate.
Jak wylądowałaś w Chicago? Tata poszedł do Northwestern. Po odchowaniu dzieci zaczął studia. Mama była pielęgniarką i je opłaciła. Masz fajną mamę.